Polska pokonała 3-0 bez problemu, z dużym spokojem swoich dzisiejszych przeciwników, czyli reprezentację Wenezueli, libero Paweł Zatorski. Paweł, rozmawialiśmy po poprzednim spotkaniu i troszeczkę też mówiliśmy o twojej rywalizacji o miano tego pierwszego libero w drużynie z Krzysztofem Ignaczakiem. Dzisiaj Stefan Antiga dał szansę właściwie wszystkim rezerwowym, a Krzyśka nie było na boisku. Chyba cię Francuz bardzo polubił.
No, mnie cieszy, że mam szansę być na boisku. To jest ogromna przyjemność. Jak widać, spędzamy czas na tym placu z uśmiechem. W każdym kolejnym meczu czujemy się ze sobą dobrze, coraz lepiej. Mam nadzieję, że tak będzie w następnych meczach.
Wiem, że w poprzednich turniejach w pokoju często mieszkałeś właśnie z Igłą. Czy teraz też jest podobnie, czy wasze drogi gdzieś się rozeszły?
Nie, tak naprawdę to nie mieszkaliśmy chyba raz tylko zdarzyło nam się mieszkać razem, ale od dawien dawna jestem z chłopakami z moich roczników i z Igłą lubimy się, ta nasza rywalizacja w niczym nas nie przeszkadza, w niczym nam nie przeszkadza, żebyśmy byli dobrymi kolegami i dobrze to wygląda.
No właśnie, bo wy właściwie jesteście też skazani na taką wspólną pracę na treningach, prawda? Jak to wszystko wygląda?
Często jesteśmy po dwóch różnych stronach siatki, także widzimy się dokładnie, obserwujemy się nawzajem i zawsze kiedy druga osoba zrobi coś dobrze, to właśnie mobilizuje, żeby samemu postarać się zrobić coś jeszcze lepiej. Dlatego myślę, że stale podnosimy swój poziom i to będzie z korzyścią dla naszej reprezentacji.
Czy ty od Igły czegoś się uczysz?
Szczerze to <laughs> już jesteśmy na tym poziomie, że każdy z nas szuka własnego stylu i oczywiście podpatrujemy, podpowiadamy sobie również czasami, ale to już są takie momenty, tak ważne turnieje, że każdy skupia się na swoim stylu i na swoich umiejętnościach.
Paweł Zatorski, libero naszej reprezentacji. Specjalnie dla Państwa. Dziękuję.
Dziękuję.